Przeciął kabel i po prostu nie ma prądu. Alternatywą jest stacja zasilania R dwa i pół tysiąca. LiFePO cztery do przyczepy, do kampera, na działkę. Macie tu wszystko w środku. Razem z solarami możecie ładować, to jest tysiąc pięćset watów. Gwarancja pięć lat, dostaniecie dziesięć procent rabatu. Bardzo korzystna oferta.
Witamy w nowym filmie.
Hejeczka, hejeczka, tak jak Monika przed chwilą powiedziała, witamy w nowym filmie. <laughs> Dlaczego się tu dzisiaj znajdujemy?
Jesteśmy na ogródku działkowym, na którym nie ma prądu, bo sąsiad jakiś czas temu niechcący przeciął kabel.
Niefortunnie przeciął kabel i po prostu nie ma prądu. Nie ma prądu i dobrą alternatywą na tego typu rzeczy jest stacja zasilania R dwa i pół tysiąca. Jest to większy odpowiednik stacji, który już widzieliście na naszym kanale R tysiąc pięćset, tylko jest o wiele, wiele pojemniejsza, prawie dwa razy. Stacja jest na ogniwach LiFePO cztery, są to bardzo wytrzymałe ogniwa litowo-fosforanowo-żelazowe, wytrzymują ponad trzy i pół tysiąca cykli. Po trzech i pół tysiącach cykli spadek może być gdzieś w granicach dwudziestu procent, ale spokojnie, spokojnie na piętnaście tysięcy cykli wytrzymają do końca może kogoś życia, nie wiem <laughs> w jakim tam jesteście wieku. Jest to ciekawa alternatywa, nie jest to lekkie. Prezentowaliśmy też stację R sześćset, takie mniejsze, pod kemping, pod namiot, z których często korzystam, oraz R tysiąc pięćset. R sześćset ważyła gdzieś siedem kilo, osiem kilo, nie wiem, coś takiego. R tysiąc pięćset jedenaście kilo, jedenaście i pół gdzieś, a ta waży niestety trzydzieści kilo. Ale niestety, no mamy tutaj dwa razy większą pojemność. Także dobre zastosowanie to jest na przykład do przyczepy, do kampera, na działkę, gdzie nie ma prądu, nawet gdzieś, gdzie, nie wiem, na jakiejś budowie, budujecie dom czy coś, nie macie agregatu, musicie pożyczyć od, od, od sąsiada prąd czy coś takiego, możecie tu jakieś, jakieś narzędzia, narzędzia podłączyć, nie? No oraz w gospodarstwie domowym, nie? Jak prądu nie macie czy coś. Też się przyda, żeby obniżyć rachunki za prąd, nie? Możecie tu do niej podłączyć urządzenia o maksymalnej mocy dwa i pół tysiąca watów. Moc szczytowa wynosi tutaj cztery tysiące watów. Jest tu czysty sinus, czyli możecie tutaj jakieś wrażliwe urządzenia elektroniczne podłączyć, jakieś laptopy, ładowarki, telefony i i t p, i t p, nie? No to jest dobry zamiennik tego typu. To jest przetwornica, to jest regulator napięcia do solarów, macie tu wszystko w środku. Nie musicie, mówię, wiadomo, możecie też akumulator podłączyć, jak tak też kiedyś stosowałem, ale to jest po prostu niewygodne, niewygodne. Tutaj macie wszystko, wszystko w środku. Możecie tutaj sobie podłączyć panele solarne o maksymalnej mocy tysiąc watów. Bardzo szybko ją możecie z sieci, z sieci załadować, dwie godziny gdzieś zładowanie tysiąc watów. Razem z solarami możecie ładować, to jest tysiąc pięćset watów, także bardzo szybciutko się, się ją naładuje. No ale musicie mieć też większą pojemność solarów, nie? Możecie sterować tą stacją z aplikacji praktycznie na całym świecie. Jest to połączenie przez Bluetooth oraz przez Wi-Fi. Przez Wi-Fi podłączycie sobie do routera i oczywiście możecie kontrolować wszystkie parametry ładowania, rozładowywania, co się z tą stacją dzieje, możecie ją włączyć, wyłączyć. Także, także fajny gadżet z tą aplikacją też jest. Co przychodzi w zestawie? W zestawie przychodzi kabel zasilania, Karta gwarancyjna, papiery, co ważne, gwarancja tutaj jest pięć lat. pięć lat producenta. Macie gwarancję trzydziestodniowego zwrotu produktu. Wysyłka przychodzi z Niemiec, czas oczekiwania jakieś trzy do pięciu dni, także dosyć szybko. Gwarancję należy aktywować przez internet. Zdobyliśmy dla Was też kod rabatowy, tutaj Wam się gdzieś pokażę oraz w opisie filmu. W opisie filmu jest link do produktu, z którego wejdziecie, macie wszystkie produkty Allpowers. Po wpisaniu kodu dostaniecie dziesięć procent rabatu, także bardzo korzystna oferta. O samej stacji jeszcze tutaj najważniejszy, najważniejszy temat. Wbudowany jest system B M S, bezpieczeństwa, jakieś przeładowania, przepięcia, nie wiem, zwarcie zrobicie, przegrzeje się, za niska temperatura, wszystko Wam odłączy automatycznie. Czysty sinus, cztery wejścia Schuko, dwa i pół tysiąca watów. Macie U S B C, sto watów razem daje, dwa razy U S B A, osiemnaście watów, dwanaście watów. Wejście zapalniczki, dwanaście woltów, dziesięć amperów, do stu dwudziestu watów maksymalnie. Tutaj macie też dwa wejścia, dwanaście woltów, takie deki jakieś, nie wiem jak to się potocznie nazywa, sobie też też możecie podłączyć. Możecie sobie tutaj rozszerzyć stację zasilania o kolejne elementy, powiększyć sobie po prostu, nie?
Zrobić tak zwaną piramidę mocy.
Piramidę mocy sobie tu możecie zrobić, tak właśnie, jak Monika powiedziała. Do zasilania, z zasilania paneli solarnych jest stosowany tutaj X T sześćdziesiąt. Tylko pamiętajcie, tego kabla tu nie dostajecie, dopiero z solara mnie kupicie, cały zestaw. Albo osobno, nie? Wyjście na zasilanie dwieście trzydzieści woltów, bezpiecznik. Zabezpieczenie to jest, nie? Bezpiecznik się włącza, jakby coś, to trzeba zresetować później całą stację. Tutaj sobie ściągacie aplikację, pod iOS-a jest, pod Androida. Tutaj macie wszystkie parametry dokładne. Panele słoneczne to monokryształ, nie polikryształ, są lepsze, ładują w cieniu lepiej, w cieniu lepiej mają większą wydajność. Fajny zestaw się rozkłada, składa, później to zaprezentuję. Teraz pokażemy parametry Wam. Tutaj macie wszystkie parametry, Monika pokaże z bliska. czterdzieści cztery wolty, sześćset watów, plus minus współczynnik konwersji pięć procent, pięćdziesiąt dwa przecinek osiem wolta, jest odporny na deszcz, klasa szczelności to jest I P sześćdziesiąt siedem, Solar Energy Conversion Rate dwadzieścia dwa do dwudziestu czterech procent. Także fajnie, fajnie można sobie gdzieś ustawić przed kamperem, jak ktoś na przykład, yy, nie chce w słońcu stać, wiadomo, że się, że się taki kamper też nagrzewa. Możecie na dach dać, z boku kampera, z boku przyczepy, tak jak tu jesteśmy na działce, złożyć, zaczyna mocniej lać czy wiać, złożycie sobie, nie ma słońca, to po co się to ma niszczyć też, nie? Tutaj do solarów również otrzymacie, już pokazuję, To jest akurat przedłużacz M C cztery do M C cztery. Tutaj się znajduje do stacji zasilania M C cztery na X T sześćdziesiąt. Komplet karabinczyków. Gdzieś sobie możecie zamontować gdzieś na balkonie, na tarasie. Zabezpieczenie przed wiatrem. I rzepy też do montażu. Solary mają dwuletnią gwarancję. Kurde, coś tu poleciało. Silikon żel. I jeszcze gratis silikon żel. Z racji tego, że ta trawa jest dosyć wilgotna, bo jest wcześnie rano, przymierzymy, jak to tu będzie pasowało. Chciałem to ogólnie, no bo jest e, późna jesień już, na wiosnę namontować albo tu na dach, albo tutaj na tych bocznych, ale z tamtej strony. Albo to będzie całe wisiało, albo pójdzie w takie L. Teraz pokażemy, jak to się rozkłada mniej więcej. Cak. Cak. Weź to dźwignij. No i ciągniemy. O. Albo właśnie te panele solarne, cały ten zestaw będzie tutaj z tej strony wieszany. Do słońca oczywiście. Albo przyjdzie na dach, ale to jeszcze pomyślimy nad tym. Fajne, nie są za ciężkie, sześćset watów, jedenaście kilo, jedenaście i pół kilo chyba. Dokładnie. Dzisiaj, dzisiaj tego nie sprawdzimy, no jest za słabe słońce, nie, ale na wiosnę będziemy testować. I co? Fajnie!
Fajnie! Robimy porządki.
Daj na drugą moc! Daj na większą moc! Większą jeszcze! Większą! Nie ma! Monika, daj na full! Na full daj! tysiąc watów. Odkurzacz Lidla, który miał mieć trzy tysiące.
Także przyda się na działce, gdzie nie ma prądu. Panele się też fajnie składa, jak i rozkłada.
One chyba...
Tak. I złożone. I tym miłym akcentem się z wami żegnamy.
Żegnamy.
Tak jak mówiliśmy wcześniej, kody rabatowe i link do produktu znajdziecie w opisie filmu. Nie zapomnijcie dać łapki i subskrybować nasz kanał. Cześć! Do, do!